Stambuł to niesamowite miasto leżące jako jedyne na świecie na dwóch kontynentach. Dawna stolica Imperium Bizantyjskiego, Rzymskiego i Osmańskiego. To miasto, gdzie klimat orientalny i zachodnia nowoczesność mieszają się ze sobą. Miasto kontrastów, wspaniałych zabytków, pachnących przypraw, słodkiej baklawy i urzekających widoków na cieśninę Bosfor oddzielającą Europę od Azji. Stambuł jest najludniejszym miastem Europy. Liczba jego mieszkańców przekracza już 15 milionów, a nieoficjalnie nawet dwa razy więcej. To miejsce, które ma ogromnie dużo do zaoferowania i zdecydowanie nie można się w nim nudzić.
Cześć wszystkim, witamy Was w kolejnym vlogu, tym razem ze Stambułu. Ten vlog trochę będzie taki pomieszany w czasie, dlatego że niektóre nagrania są z listopada, niektóre są już z grudnia, bo za pierwszym razem nie udało nam się wszystkiego zobaczyć, więc tutaj wróciliśmy.
Nie będzie to taki typowy vlog, a raczej przewodnik, z którego dowiecie się, co warto zobaczyć, co warto zrobić, czego warto spróbować, przyjeżdżając do Stambułu na kilka dni. Zapraszamy Was więc na wirtualny spacer razem z nami. Hagia Sofia uważana jest za jeden z najważniejszych zabytków Stambułu. Nazywana jest Kościołem Mądrości Bożej i była najpiękniejszą i najokazalszą budowlą sakralną w pierwszym tysiącleciu naszej ery.
Jesteśmy teraz w meczecie Hagia Sofia, który przez wieki zmieniał swój status. Na początku powstał w pierwotnej wersji jako bazylika prawosławna. Później, kiedy Konstantynopol został podbity przez Imperium Osmańskie, przekształcili bazylikę prawosławną na meczet właśnie. Przez lata tak to funkcjonowało. Później zostało zarządzone chyba na początku XX wieku, w latach 30., że meczet został przekształcony w muzeum, którym był przez ponad 80 lat i w zeszłym roku, w 2020 roku, w połowie lipca bodajże, znowu zarządzili, że z powrotem jest to meczet, odbywają się tutaj normalnie modlitwy 5 razy dziennie i teraz wejście jest darmowe, bo wcześniej jak było muzeum, to chyba wejściówka kosztowała 20 euro.
Naprzeciwko Hagii Sofii znajduje się błękitny meczet, który był zamknięty z powodu remontu, ale jest on również ważnym punktem na mapie Stambułu, ponieważ powstał po to, by przyćmić Hagię Sofię.
Będąc w Stambule, koniecznie trzeba wybrać się na jeden z lokalnych bazarów. Największy z nich to Grand Bazar, który obejmuje powierzchnię 30 hektarów i ponad 3,5 tysiąca sklepów. Drugi znany bazar to bazar egipski, który jest jednym z najstarszych tego typu obiektów w mieście. Sprzedaje się tam m.in. przyprawy, biżuterię, wyroby garncarskie, dywany, słodkości oraz wiele, wiele innych. W sprzedaży jest też wiele podróbek znanych marek i ja osobiście nie polecam wspierać tego procederu. Produkty są najczęściej kiepskiej jakości i najzwyczajniej w świecie jest to nieuczciwe. Bardzo popularnym ulicznym specjałem, który warto spróbować, jest balik ekmek, czyli po prostu bułka z rybą. Można ją spotkać na każdym kroku, zwłaszcza po europejskiej stronie. Jest aromatyczna i bardzo smaczna, idealna jako przekąska w trakcie zwiedzania.
Jemy właśnie taki specjał, bułkę z rybą. Nazwy po turecku nie pamiętam, ale jest bardzo dobra. Bułka taka konkretna. Nie wiem, kosztuje to około 17 lir. Tak? To jest cena? I do tego zamówiliśmy sobie jeszcze herbatkę. Także zaraz będę próbować herbatę, ale ryba bardzo dobra, fajnie przyprawiona dla mnie.
Herbata to wręcz część tureckiej kultury. Być w Turcji i nie spróbować to jak w ogóle w niej nie być. Jest to mocno aromatyczny napój, który pije się w charakterystycznych szklaneczkach w kształcie tulipana.
Pijemy już którąś z kolei tą herbatę turecką i bardzo nam smakuje. No jeszcze mi się cukier nie rozpuścił. I w każdym tym miejscu ona smakuje troszeczkę inaczej. Ma podobny posmak, ale mimo wszystko jest inna.
Śniadanie to najważniejszy posiłek w Turcji. To obfita i pyszna uczta składająca się z kilku podstawowych elementów. Białego pieczywa, pomidorów, ogórków, oliwek, masła, dżemu, miodu, kilku rodzajów serów, herbaty, frytek i wielu, wielu innych przysmaków. Baklawa to najpopularniejszy ze słodkich wypieków w kuchni osmańskiej. Deser ten powstaje z ciasta filo przekładanego posiekanymi orzechami, miodem lub innym słodkim syropem. Można je spotkać w różnych wersjach, od tradycyjnych po smakowe.
Przyszedł czas na spróbowanie baklawy. To jest taki tradycyjny turecki przysmak. Jak widzicie, wygląda na bardzo słodki. No i będziemy próbować, czy faktycznie taki słodki, czy jednak do zjedzenia. Ja nie wiem, jak się za to zabrać, więc nabiłam sobie to tak.
Dobre, oczywiście słodkie, ale kojarzycie taką polewę czekoladową do placków? Taką mocno kakaową? To właśnie to podobnie smakuje. Bardzo dobre. Nie wiem, czy to tutaj widać, ale to jest zrobione z ciasta filo. To są takie warstwy. I między nimi jest właśnie przekładana taka masa, bardzo słodka.
Balat i Fener to dawne dzielnice żydowska i grecka znajdujące się na południowym brzegu Złotego Rogu. To właśnie w tej okolicy znajdują się słynne stambulskie kolorowe kamienice, które często można zobaczyć w tureckich produkcjach telewizyjnych. Miejsce to ma swój klimat i zdecydowanie warto się tam przespacerować i wypić herbatę w jednej z klimatycznych kawiarni. W Stambule znajduje się kilka ciekawych punktów widokowych, z których można zobaczyć panoramę miasta. My możemy polecić wieżowiec Szafir, który daje możliwość podziwiania miasta z wysokości prawie 240 metrów. Znajduje się on w europejskiej części biznesowej Stambułu i widoki są naprawdę niesamowite. Zdecydowanie jest to idealne miejsce do podziwiania zachodu słońca.
Jedz sobie jedz.
Derwisze to zakon muzułmański, którego charakterystyczną cechą jest medytacja w ruchu. Najbardziej widowiskową figurą jest umiejętność szybkiego wirowania, stąd też nazwa. Występy można zobaczyć w wielu miejscach w całym Stambule. Spektakl trwa około godzinę i składa się na niego taniec derwiszy oraz muzyka na żywo.
Jak już wcześniej wspomniałam, Stambuł to miasto leżące na dwóch kontynentach. Europejska i azjatycka strona przedzielone są cieśniną Bosfor. Na drugą stronę można dostać się tunelem lub mostami. Most Bosforski, którym przejeżdżaliśmy, ma ponad 1,5 kilometra długości i był to dla nas ważny moment, ponieważ pierwszy raz dotarliśmy naszym busem na inny kontynent. Będąc w Stambule, warto wybrać się na wycieczkę po cieśninie Bosfor. Można skorzystać z prywatnych usług lub z publicznych promów. Miejska karta umożliwia transport promem za kilka lir.
Słuchajcie, to się nazywa tanie podróżowanie. Bilet na prom to jest jakieś 4,40 liry. W środku sprzedają herbatkę za 3 liry. No tak to można podróżować. A wyobraźcie sobie, że na przykład płyniecie sobie do pracy tak na drugi brzeg i codziennie pijecie sobie gorącą herbatkę. Tak jak na przykład w Polsce w busie. Wiecie, jedziecie na przykład gdzieś tam kilkadziesiąt kilometrów i w busie sprzedają <laughs> herbatę. Jesteśmy teraz przy największym meczecie w Turcji, to jest meczet Kamlica, którego budowę zakończono w 2019 roku. Trwała ona 6 lat i jest on w stanie pomieścić 63 tysiące ludzi, więc jest ogromny. Wszędzie są tutaj ruchome schody. Powierzchnia tego meczetu jest ogromna. Został zaprojektowany przez dwie architektki, co jest oczywiście takim ewenementem, raczej to się nie zdarza. Znajduje się tutaj między innymi sala konferencyjna, galeria sztuki i biblioteka. Słuchajcie, ten meczet jest w stanie pomieścić około 63 tysiące ludzi i skojarzyło mi się, że to jest podobnie jak nasz Stadion Narodowy w Warszawie, tyle że ten meczet kosztował 110 milionów dolarów, a nasz stadion miliard złotych, czyli w przeliczeniu można powiedzieć, że za koszt wybudowania naszego stadionu można by było wybudować prawie 3 takie meczety. A wierzcie mi, że ten meczet jest ogromny.
Meczet Kamlica znajduje się na wzgórzu i można z niego podziwiać panoramę miasta.
Kadikoy to dzielnica leżąca po azjatyckiej stronie miasta. Słynie ze swojego hipsterskiego klimatu oraz licznych murali zdobiących ściany kamienic i bloków. Najlepszy sposób na zwiedzanie to zgubienie się między uliczkami. Jest to coś niesamowitego. W opisie zostawię Wam również mapkę z wszystkimi dziełami sztuki ulicznej.
Tutaj są bardzo popularne takie świeżo wyciskane soki na ulicy. Ten najbardziej popularny to jest z granata. Próbujemy. <laughs>
Dobry.
Chyba kwaśny.
W Stambule znajduje się trzecie najstarsze metro na świecie. Miasto jest świetnie skomunikowane, dlatego jest to najlepszy sposób na przemieszczanie się między poszczególnymi punktami. Polecamy zaopatrzyć się w kartę miejską i podróżować dosłownie za grosze.
Tak wyglądają biletomaty. Tutaj można sobie wybrać język. Ok. I musi być ta opcja tutaj, czyli kupienie karty za 13 lir.
Topkapi to pałac, który był rezydencją sułtanów przez ponad 380 lat. Jest to kompleks budynków różnego przeznaczenia. Po meczecie Hagia Sofia jest to drugie najczęściej odwiedzane miejsce w Stambule. Pałac stanowił najważniejsze miejsce rządów osmańskiej dynastii.
Dobra, słuchajcie, nasza przygoda ze Stambułem dobiega końca. Zaraz wyjeżdżamy. Chcemy jeszcze zdążyć przed takim największym ruchem. Mamy nadzieję, że nam się uda i nie będziemy stać w korkach. Mam nadzieję, że Wam się podobało, że skorzystacie z tych naszych propozycji. Oczywiście w Stambule jest naprawdę wiele różnych możliwości do zobaczenia, do zrobienia. My wybraliśmy takie, które udało nam się zrealizować, które nam się najbardziej podobały i uważamy, że warto właśnie ich spróbować, jeżeli tutaj kiedykolwiek będziecie. I tak na koniec jeszcze Wam dopowiem, że jeżeli chcecie poczuć taki naprawdę prawdziwy Stambuł, tak wiecie, trochę takiej dzikości, to polecam Wam tą europejską starszą część, gdzie właśnie jest Hagia Sofia, gdzie jest Błękitny Meczet i to okolice tego obszaru, bo tam właśnie jest dużo takich targów, wąskich uliczek, gdzie właśnie będziecie mieli okazję poczuć taki klimat. Mi to się bardzo kojarzy z takimi miastami jak na przykład Bangkok czy na przykład Ho Chi Minh, gdzie właśnie był taki tłok, trochę chaos. Z jednej strony to może być męczące, ale z drugiej jest to takie fajne doświadczenie. I oczywiście, jeżeli Wam się podobało, to zachęcam Was do subskrypcji, do lajkowania. Tymczasem bardzo dziękujemy za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa!